Cześć, witajcie, z tej strony ja, Filip. Dzisiaj jest kolejny odcinek. No, zrobiłem trochę farmy, ale widzowie, coś tutaj jest właśnie. Właśnie dziwne. Później tutaj przyjdę. Patrzcie, Tymczan dokonał postępu. Ciężkie reguły. I właśnie on dołączył. Jest nowym członkiem naszym. Jest cięższy. Jest szczęściarzem. Bo wbija. Dobra, jest woda. Dobra. Teraz zasadzić nasiona. Dobra. Łowca potworów. Dobra. Dobra. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Dobra. <laughs> Nie wiecie, dlaczego spadł Juras. Później. O, właśnie zdobyliśmy przez ten czas właśnie diamentowe zbroje dla koni. Tutaj powiększyłem farmę. I jeszcze zrobię nam farmę. A nie większą tą farmę. Jurek Sznurek. Czemu opuściłeś grę, Jurek Sznurek? O, mam tam potki na regenerację. Akurat tutaj nie dolatuje woda. Lecę po wodę. Widzowie. Lecimy.
Dobra. Zniszczyłem farmę. Dobra, cyk. Cyk, cyk. Dobra. Może jeszcze powiększę. Co Jurek Sznurek śpi? Jurek Sznurek śpi. Co ten golem tutaj robi? Nieważne. Spać. Idźcie. Z przesypaniem. Opuścił grę. I villagerzy nam uciekli. Co jest? Widzowie, chcę wam pokazać... A nie, sam. Tutaj Jurek Sznurek zrobił enchanting. Czemu tutaj mój koń robi? Widzowie, tutaj jest szron Jurka Sznurka. Nie, szybko, dobra. Jurek Sznurek dołączył do gry. Dobra. Tutaj zbierzemy sobie to. Tutaj powiększymy farmę. Dobra. Wielka farma. I będziemy mieli bardzo dużo zboża. Na razie. Na razie. Dobra. Jest dobrze. Dobra. Teraz cyk, cyk. Dobra. Co Jurek Sznurek robi? Czemu? Nie! Nie, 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 nie. No ten Jurek Sznurek. Nie tym razem. Co? Daj skórę. Nie mam. Nie mam. Nie mam. Nie mam. Nie mam. Nie mam! Nie mam! Nie mam!
Nie mam. Nie mam. Nie mam. No co ten moim koniem jedzie? Chyba. No, tak, moim koniem. O, no co jest? Dobra, powiem. A dobra, nie, na razie nie. Tutaj zrobię kolejną dziurkę. Wielka farma będzie. A czemu ja wszystko tam zostawiłem? O, dobra. Co tutaj jest? Co ja znalazłem? I na to dywanik. Co? Co jest? Czego ja się dowiedziałem? Czy ktoś tutaj planuje coś zrobić? Nie wiem. Dobra. Tutaj będzie woda potrzebna. Woda, woda. O, Jurek Sznurek przyjechał. Siemka! <laughs> Ten Jurek Sznurek. <laughs> Widzowie, pomyślę, czy będzie, ale myślę... A dobra, nie będę wam nic mówił na razie. Później się możecie dowiedzieć. Tam jest... Tam. Dobra, jest. Jest idealnie. Tylko widzowie, chyba ten nowy członek chyba za długo nie będzie. Naprawdę.
Nie wiem, czy do nas pasuje. Myślę, że tak średnio będzie dobry tutaj. Dobra. Dobra. A, zabrakło, to marchewkę zrobię. Dobra. No i tyle na razie. Wieśniacy. Dobra. Masz trzcinę? Masz. Co on chce zrobić? Papier. Myślę, żeby zadzwonić do Juraska. Dobra. Dzwonię. Dzwonię do Juraska. Elo!
No co? No co?
Właśnie trwa odcinek.
O! Okej.
Zrobiłem farmę.
Widziałem.
Duża, co? Ogromna. Co? O! <laughs> Fajnie. No, ma diamenty. Dobra. Ej, mamy jakieś drewno? Mamy jakiś kamień? Kamienia to chyba mamy dużo. Nie, a tu?
Nie wiem. No mamy.
Kamienia! Mamy bardzo dużo ziemi.
No ale tu masz tak. Zobacz. Tam, gdzie jest inny kamień. No to masz. No, co ty?
No jest nas taki.
No.
No, jest mało.
Nie no, nie jest aż tak mało.
Widzę, pokazałem już. Wszyściutko.
A, bo ja jeszcze nie mam stack. To teraz jest już dużo więcej.
Ej, a ten co? A, już wiem! Przecież znam.
Co?
Tak. O, nam się przyda.
No. No ale ja go właśnie tego, tylko nie mam drewna.
Ej, a ty co sprzedajesz? Uuu. Za 4?
No on ma naprawę, on wydajność 5.
Ja myślę, żeby coś jeszcze...
No. I oni skaczą.
Dlatego mówię, że oni nie mogą tu wchodzić.
Tutaj jest naprawa, a ten co ma?
Mam plan, ja mam plan.
Wydajność 5. O.
Plan? Patrz. Żeby wyjść, a... Okej, dobra, to teraz, patrz. Czy to coś da? Żeby wyjść, musisz kucnąć, ale przynajmniej oni nie będą wchodzić. Jak tam wchodzą i
Ej, ale jakoś my musimy wyjść.
No to patrz. To jak nie możesz tamtędy wyjść.
To co?
Zobacz, oni nie mogą tutaj wyjść, a my możemy. I zobacz, to robisz takie coś.
Czekaj, czekaj, ja mam pomysł. Ej! Co ty zrobiłeś?
Co? No, weszłem. Tylko bardzo szybko.
Dobra. Dobra. No to widzowie, no to... A, nie to. No to cześć!